Jako Rada Młodzieżowa przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży bardzo ochoczo włączyliśmy się od początku w akcję i inicjatywę dotyczącą wsparcia młodych ludzi dotkniętych powodzią. Zresztą mamy w składzie naszej rady też tego, takie osoby i chcielibyśmy właśnie, żeby nasz głos, który jest słyszalny w parlamencie, będąc też głosem tych osób, był realnym głosem decyzyjnym i realnym głosem w tej całej społecznej dyskusji na, na temat właśnie kryzysu powodziowego. Stąd też postanowiliśmy włączyć się w działania i we współpracę z Fundacją Rozwoju Młodego Pokolenia, gdyż bardzo zależy nam na konkretach i na tym, żeby to wsparcie z udziałem ekspertów czy polityków było niesione skutecznie i przede wszystkim w sposób, który byłby dla młodego pokolenia wartościowy i to przede wszystkim właśnie skuteczny, wspierający. Naszym celem jest przede wszystkim wzmacniać młode pokolenie, które powinno się rozwijać w atmosferze spokoju i bezpieczeństwa, a mamy świadomość, że sytuacja powodziowa ten spokój i to bezpieczeństwo bardzo mocno naruszyły. W związku z tym chcemy działać i chcemy wspierać tych, którzy z tego kryzysu wychodzą i chcemy również wyciągać wnioski na przyszłość, które przydadzą się ku temu, żeby jeszcze lepiej działać i jeszcze sprawniej reagować na takie sytuacje jako państwo. I właśnie dlatego zapraszamy Was dwudziestego czwartego czerwca do Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie na konferencję, podczas której przedstawimy raport i podczas której będziemy dokonywać takiej analizy właśnie z najlepszymi ekspertami, z osobami doświadczonymi, które wiedzą, o czym mówią i które będą mogły odpowiedzieć też na nasze pytania i wesprzeć nas w tym, żeby pokazywać kolejne drogi, którymi będziemy mogli pomagać i kolejne wnioski, które będą wspierały osoby dotknięte powodzią i myślę, że też wszystkich młodych ludzi w Polsce, którzy gdzieś tam cały czas niosą ze sobą to doświadczenie, które przecież myślę, że dla nas wszystkich było doświadczeniem zdecydowanie trudnym.
Jeżeli zależy Ci na mądrym i długofalowym pomaganiu, gorąco zachęcam do wzięcia udziału w konferencji prasowej pod tytułem Kryzysy w szkole – szansa na rozwój. Do zobaczenia w Warszawie.